The Glitched Attraction. Jest to fangame, który miał dostać swoją pełną wersję już chyba szesnastego września, o ile się nie mylę, ale jednak twórcy przesunęli tą premierę na siódmego października. Siema widzowie, witam was na moim kanale, a dzisiaj sobie zagramy w The Glitched Attraction. Jest to jeden z lepszych, według mnie przynajmniej, fangame'ów FNAFa, jaki powstał, bo ta demówka, którą tutaj mamy, wyszła jakiś rok temu i naprawdę grałem w nią już kiedyś, fajnie mi się grało, przeszedłem ją chyba raz, ale jest serio ciężka. Chodzi tutaj, że The Glitched Attraction to są takie escape roomy z animatronikami, jak już na trailerze można było zobaczyć. Jest jeszcze e, Halloween Edition, czyli jakby drugi level zrobiony halloweenowo. To taka druga demówka po tym levelu, co jest tutaj. Ale dobra, ja już nie przedłużam, zostawcie suba oraz łapkę w górę i zaczynamy ten oto piękny gameplay z tego cudownego fangame'u. Aktualnie jest to demówka, ale jeżeli będziecie chcieli, jeżeli mój komputer e, ogarnie, e, znaczy moja karta graficzna, mój cały sprzęt, który jest tak słaby, wytrzyma pełną wersję tej gry, to ją dla was nagram. Ok, co my tutaj mamy? Tutaj jest okno, które będziemy mogli zamykać tymi firankami, żeby Fredbear się do nas nie dostał, jak dobrze pamiętam. E, co mamy dalej? Mamy Puppeta, mm, Night, Nightmare kukiełkę, która wychodzi z tej dziury i musimy się schować do tego stroju Freddy'ego, który będzie tu leżał, ale myślałem, że będzie tu leżał, a, a nie leży. Em, pod spacją zamykamy spring locki i tak dalej. E, tik-tak! Tutaj mamy zegarek, który informuje nas o tym, gdzieś tutaj on powinien być, albo, albo gdzieś tam, nie wiem. E, informuje nas o tym, ile mamy czasu na wyjście z tego pokoju, inaczej nas coś chyba zje. Dalej już chyba nie mamy, ale z tego co pamiętam, to jest tutaj nasz Balloon Boy, Nightmare Balloon Boy. Jest tu ten strój właśnie Golden Freddy'ego. Tam gdzieś jest ten Fredbear i tutaj musimy uważać na kukiełkę. Ale dobra, musimy ułożyć cały ten obrazek, więc to będzie ciężkie zadanie. Pilnując jeszcze tych wszystkich animatroników dookoła! Już na samym starcie dostałem jumpscare'a, naprawdę. Ajajaj, tego żem się nie spodziewał. Okej. To chyba źle ułożyłem jednak, ale dobra, teraz jest git. Musimy spoglądać na Balloon Boya i na Fredbeara, który będzie chciał mnie zjeść. Cyk, szybko Fredbear, nie ma go, on powinien poda- e, wydawać jakiś dźwięk, jak podchodzi do tego okna. Ja mam cały czas takie wrażenie, jakby on za chwilę miał tu mi wyskoczyć. Ale dobra, e, ten mikrofon chyba ma być tu.
I chyba jest wszystko dobrze, ale pewnie Fredbear już tu stoi. A jednak nie. Jeszcze będą tutaj fredziaczki, z tego co mi się wydaje, się pojawiać. To było dobrze, tylko te oczy, okej. O, dobra. Jest Fredbear. Nie wejdziesz mi tym razem. Ty, Balloon Boy, też siedź na swoim miejscu. I nie próbuj nawet mi tu wyskakiwać. Em, to chyba jest źle. O, teraz jest dobrze. Nie macie? Okej. E, Frediaczek. Okej. O nie, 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 nie. Ta kukiełka zawsze była creepy. Ta kukiełka jest zawsze creepy, nawet w Ultimate Custom Night. Potrafiła mnie wiele razy przestraszyć, ale dobra. E, Balloon Boy się nie rusza. Nie, nie zdążyłem! Kucnę. Może to coś da, jednak nie. Fredbear! Niszczysz mi życie, niszczysz mi całą harmonię układania puzli. Mamy ten mikrofon już. Em. Fredziaczek! Zmykaj mi stąd, ile my mamy? pięć minut. No nie, Fredbear! On się śmieje. Cicho siedź. Nie wyskakuj mi z tego krzesła, masz siedzieć na nim. I to wiecznie. Okej. Cyk. Fredbear, nie macie. Ty też się nie ruszasz. Fredbeara na razie tam nie widzę, ale nie wiem, czy on może się tak nagle pojawić po prostu. Dlatego będę musiał jak najczęściej to sprawdzać. Jest już, pojawił się Balloon Boy. Balloon Boy, nie ruszasz się. Nie ma takiej opcji nawet. No nie. No nie. Ja shifta odruchowo przytrzymuję. Hop. Dosłownie na styk. Co to? Co to mi się tak zaśmiało tu? Latarę, pal. Okej. Eee, shifta odruchowo przytrzymuję niepotrzebnie. Okej, chyba teraz musimy znaleźć ostatnie puzzle, ostatni puzzle, który powinien być w tej skrzynce, ale musimy znaleźć do niej dwa kluczyki. To jest te słynne pudełko z FNAFa czwórki. Dzisiaj dowiemy się, co w nim jest. Co w nim było przez ten cały czas. Przez tyle lat, gdzie ludzie nie mogli zrobić porządnej teorii, co jest w pudełku. Chociaż jest dużo fajnych teorii na ten temat. Odgoniłem Fredbeara? Nie wiem, nie, nie słyszałem dźwięku. Okej. Kukiełka. Cyk. No dobra. Znikaj szybko. Cyk. Fredbear. No i jeszcze raz? No bierz to, bierz to, bierz to. Cyk. Na styk. Tym razem jeszcze bardziej niż wcześniej. No. Dawaj, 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 dawaj. Balloon Boy. Trzeci raz!
No ile ona razy jeszcze będzie tak... Co jest? Te animatroniki chcą mnie naprawdę zjeść. Co się dzieje? Co się dzieje? Dobra. Szukamy kluczyków. Bierz to! Czemu ty tego nie bierzesz? No nie. Po mnie. A jednak nie. Ale ta kukiełka to jakieś przegięcie. Co ona jest na dwadzieścia? Tu nie ma trybu trudności. Nowy balon boy, dawaj. No bierz to! Fredbear! Bierz... Bierz ten klucz! To jest zbugowane! Mam ten klucz. Dobra. Okej, on już wstawał. To do tego, okej. Um, musimy znaleźć drugi, który jest tu obok. Będą problemy z podniesieniem go, a kukiełka mnie już chce zjeść. Mam nadzieję, że Fredbear mi tu za chwilę nie wyskoczy, bo to jest największy problem tego, co tu się aktualnie dzieje. Czy ta kukiełka chce mi znowu wyskoczyć? Nie wiem, ale chcę odgonić Fredbeara jak najszybciej stąd. Znikłeś? Bierz to, bierz to, bierz to! Okej. Znowu na styk. Ta kukiełka to przegięcie. Już Fredbear rzadziej mi się tu pojawia. Dobra. Cyk. Fredziaczek. Fredbear. Okej. Znikaj. No, no. Okej. Teraz tak. Nie zdążę. Nie zdążę. Gdzieś tu był safe jeszcze. Coś jest źle. No nie! Fredbear! Zniszczyłeś mi całą grę. Chociaż tak bym przegrał, bo timing. Ale za często ta kukiełka się pojawia. Ta kukiełka.
Ja od razu jak znika, od razu się zaraz pojawia. I tak było trzy razy z rzędu. To co to jest za gra? Nie wiem, czy to są jakieś błędy, czy to ma być dla utrudnienia. Ale to jednak troszeczkę przeginka według mnie. Dobra, musimy sobie ułożyć to jak najszybciej tylko się da. Jeżeli się nie, nie uda, to trudno. Zagramy w pełną wersję tej gry. Bo ja naprawdę nie mam sił do tej gry. Okej, dawaj tutaj układaj to. Jak najszybciej tylko się da. Ty znikaj. Nie potrzebuję, żebyś żył. Em, dawaj teraz. To musimy zrobić tak. To musimy zrobić tak. To musimy zrobić tak. Ty znikasz. Fredbear się nie pojawia, więc jest dobrze na razie. Na razie. Em, co tu jeszcze mamy? Hmm. Już po mnie. Albo i jednak nie. Więc czemu by nie... O nie. Przez chwilę zatkało mnie aż. Przez to wszystko. No Balloon Boy, siadaj. Jestem taki skupiony układając te puzzle. Em, wszystko jest dobrze? Coś jest źle. Okej. No to co? Szukamy kluczyków. Standardowo. Oczywiście nie mogę do, go dotknąć nawet. Okej. Okay. Fredbear? Dawaj. Tu nie ma. To będzie w drugiej. O, to nie ma. Zakładaj to. Zakładaj to. Okej. Full skupienie. Nie mogę się rozproszyć niczym. Nic nie może mnie rozproszyć. Żaden Fredbear mi tu nie może wyskoczyć, bo tylko on mi psuje tę rozgrywkę. O, akurat. Dobra. Fredbear? Balloon Boy? Cyk. Nie macie? Nie ma. Coś jest źle. Coś jest źle. Co jest źle? Okej. Siedzisz. Fredbear się nie pojawia. siedem siedem zero cztery zero jeden. To było chyba tu. Dobra. siedem siedem zero.
Okej, dobrze, że zrobiłem przerwę w tym. Zakładaj to. siedem siedem zero. cztery zero jeden. cztery zero jeden muszę teraz najbardziej zapamiętać. Żeby mi to nie zniszczyło całej rozgrywki. E, cztery zero jeden. cztery zero jeden. Okej. Skupienie. Młoteczek. Otwieramy to. Otwieraj. E, sprawdźmy jeszcze, czy nie ma tu niechcianych animatroników. Co tu jest niby? Co tu jest? Czemu nie mogę tego otworzyć? Okej. Otwieraj to. Otwieraj mnie to. Bonnie. Otwieraj. Okej. Papa. Papa. Okej. To było dość intensywne. End of demo. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba oraz łapkę w górę. I piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapy w górę, dużo łap w górę. Postaram się nagrać pełną wersję tej gry, jak tylko wyjdzie. Zobaczymy, czy mój sprzęt to wytrzyma. Bo jeżeli tego nie wytrzyma, to trochę przypał, ale dobra. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.